Twórcy filmów dokumentalnych z całego świata. Warsztat fotografii otworkowej, warsztat krytyki filmowej, spotkania z twórcami, dwie konferencje naukowe, a także wieczorne seanse hitów kinowych ostatnich 2 miesięcy. To tylko niektóre z atrakcji, jakie czekają nas na 17. edycji festiwalu Off Cinema.
Chérie, je lis encore tes lettres, celles que je n'ai jamais reçues, mais que je connais par cœur.
J'arrose de mes pleurs toutes les fleurs qu'autrefois.
W filmie dokumentalnym jest tyle prawdy, ile zażyczy sobie reżyser. Każda prawda jest prawdą subiektywną, nie ma prawdy obiektywnej. I są dokumenty, które tą prawdę subiektywną próbują jak najbardziej zobiektywizować, ale coś takiego jak prawda obiektywna nie istnieje. Filmy dokumentalne pokazują życie, pokazują świat takim, jakim jest, ale pokazują go z perspektywy twórcy tego filmu. Więc to jakby Państwo sami muszą ocenić, ile jest w tym prawdy.
Najlepszym dokumentom jury przyznaje nagrody: złoty, srebrny i brązowy zamek. I czy według Pani jest recepta na udany film dokumentalny?
Myślę, że tutaj najważniejsze jest znalezienie ciekawego bohatera, tematu i znalezienie z nim bardzo dobrego kontaktu, nawiązanie, wejście w jego świat.
Gościem honorowym festiwalu był Kazimirz Karabasz, który został uhonorowany platynowym zamkiem.
Czynię to z wielką przyjemnością. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo serdecznie za to wyróżnienie. Myślę, że ono już jakby jest pewnym zamknięciem mojej pracy jako dokumentalisty.
Nie obyło się bez niespodzianek. Specjalnie dla Kazimierza Karabasza, autora słynnego filmu Muzykanci, zagrała Orkiestra Miasta Poznania. Po obejrzeniu 40 filmów dokumentalnych jury zdecydowało, że Złoty Zamek otrzyma Victor Aśliuk za film Almaz. Srebrny Zamek otrzymał film American Dreamer w reżyserii Thomasa Haleya. Trzecie miejsce i Brązowy Zamek otrzymał film Niewiadoma Henryka Fasta w reżyserii Agnieszki Elbanowskiej.